Witam się z Wami w trzecim odcinku Kuchnia Blanki. Dzisiaj będzie coś w końcu słodkiego. Dzisiaj nie będzie nic autorskiego. Będę miała gotowy przepis i będziemy robić razem. Tutaj mamy listę składników. Budyń, cynamon jest jako mój, skyr, sok z cytryny, słodzik, dwa jajka. Idziemy robić. Test skiernika. Fajny, mięciutki, jeszcze ciepły. 9 na 10.